Drodzy, dzisiaj pierwszego listopada, Święto Zmarłych, więc taki dzień, że nawet trudno mówić o inwestycjach, giełdzie. Natomiast ja bym chciał Was zapytać, czy Wy bardziej obchodzicie właśnie tradycyjne polskie Święto Zmarłych, czy amerykański Halloween. Widzę, że ta nowa świecka tradycja wkrada się mocno już od parunastu lat do naszego kraju. Niektórzy są wielce przeciwni, niektórzy witają to z otwartymi rękami. Dzieci próbują chodzić po domach i zbierać cukierki. Z tego co wiem, z niezbyt dobrym rezultatem. No cóż, ja osobiście sobie bardzo cenię tą polską tradycję, to odwiedzanie grobów, nierzadko spotykanie przy okazji się z rodziną, odwiedzanie się wzajemne, często jechanie przez wiele kilometrów, czasami na drugi koniec Polski w niektórych przypadkach, żeby groby bliskich odwiedzić i przy okazji żyjących odwiedzić. Także jest fajne, natomiast ja osobiście nie mam nic przeciwko Halloweenowi jako takiemu. Uważam, że te dwie tradycje mogą żyć obok siebie. Jedna nie wyklucza drugiej. Można zjeść ciasteczko w kształcie ducha, można dzień przed przebrać się, iść na jakiś bal kostiumowy czy cokolwiek, czy jakąś imprezę w masce. Nie przeszkadza to temu, żeby dzień później pojechać na groby bliskich, zapalić świeczkę tradycyjnie po polsku, czyli moim zdaniem te dwie tradycje nie muszą się koniecznie zwalczać. A wy co o tym sądzicie?